Cześć! Witamy Was na kolejnej audycji ze świecą. E, dzisiaj nadajemy z Gdańska. Witam się z Wami ja, Magda, i
I ja łysy.
ja, Łysy. E, taki zwyczaj u nas zapanował, że teraz zawsze mówimy ja. Jak się dzwoni do domofonu, to <laughs> kto idzie?
A, tak.
Ja. E, także witamy Was ja i ja. Tylko o dwóch różnych głosach. E, Łysy, powiedz mi, o czym dzisiaj będziemy rozmawiać?
Za każdym razem zadajesz to pytanie i nigdy nie wiem, jak odpowiedzieć.
Chyba nie powiesz mi, że po raz kolejny nie przygotowałeś się do audycji.
No nie powiem, nie powiem.
W takim razie zdradź naszym słuchaczom, co przygotowałeś dla nich dzisiaj.
Przygotowałem bardzo ekscytujący występ.
Występ? A jak oni go zobaczą?
A, to, to, to nie na dzisiaj jednak.
To nie na dzisiaj. Łysy jest trochę zagubiony. W takim razie jeszcze raz zapytam Cię, Wojtku, co przygotowałeś dla naszych słuchaczy w dniu dzisiejszym?
Drodzy słuchacze, panie i panowie, dzisiaj będziemy rozmawiać o
Ta da da da!
poszukiwaniu granic.
Poszukiwaniu granic. Cóż to głęboki temat.
I nie chodzi tu tylko o limesy matematyczne, ani o granice państw
I ciągów.
i ciągów.
Prawdziwa matematyczka ze mnie. Tak uczę się, uczę.
No.
Um, a o jakie granice chodzi?
O wszystkie granice.
O wszystkie granice. Um, myślę, że e, musimy się skupić na jakiejś jednej granicy, żeby wystarczyło nam czasu w dzisiejszej audycji.
No, albo nawet na paru możemy też się skupić.
Dobra, to opowiedz mi, od czego chciałbyś zacząć.
Hmm. Chciałbym zacząć od granicy. Na przykład Madziu. Powiedz mi, czy ty masz jakieś granice?
Zależy o jakie, jakie granice. No musisz mi coś więcej...
No jakiekolwiek, no.
No jakiekolwiek, no granice. Granice wytrzymałości mam.
Na przykład, o widzisz.
Jak nie wiesz, co powiedzieć w audycjach, to, to moje nerwy dochodzą do granic wytrzymałości.
Czemu jak ja nie wiem? Dlaczego?
Nie no, żartuję, ale na pewno, na pewno mam jakieś granice w, w moim życiu.
<laughs> Super.
Chodzi ci pewnie o rzeczy, których bym na przykład nie zrobiła, tak?
No. No na przykład.
Pewna granica, której bym nie przekroczyła. Powiem ci, że czasami myślę sobie, że są takie granice, ale potem po niekrótkim czasie przekonuję się, że chyba wcale nie ma takich granic.
O. <laughs>
Słuchajcie, mam, mam na myśli to, że e, czasami jak myślę o pewnych sytuacjach, to mówię sobie, o Boże, co ona robi, albo co on robi, ja bym tak w życiu nie mogła postąpić.
Mhm.
A potem, kiedy przychodzi co do czego i staję przed podobną sytuacją, to moje słowa tak naprawdę przestają mieć znaczenie, ponieważ i tak robię te same błędy i załóżmy te same głupoty. Dlatego też wydaje mi się, że gdzieś tam wewnętrznie wydaje mi się, że mam pewne granice, ale tak jak mówiłam, kiedy przychodzi co do czego, to jednak te, te moje granice, które rzekomo miałam mieć, to właściwie ich nie mam. Nie wiem, czy rozumiesz, o co mi chodzi.
Rozumiem, rozumiem. Hmm.
A ty masz jakieś granice?
No mam wiele granic nawet, mam.
To ty mi...
Takich, nie, których tak naprawdę to nie przekroczę pewnie.
Myślisz, że na przykład, powiedz mi chociaż jedną taką granicę.
Chociaż jedną, no. Na przykład nigdy nie podszedłbym do obcej osoby na ulicy i, i jej nie przezwał.
Dlaczego?
No nie wiem, no nie lubię takim być niemiły.
A jakby to był jakiś zakład?
No to to jest akurat trudne, bo w, wielokrotnie w takich zakładach przekraczałem już różne granice, ale jednak to trochę co innego, no bo musiałbym być to taki bardzo niemiły dla obcej osoby, a to takie, to jest, wydaje mi się, no nie chciałbym po prostu tak bym zrobić czegoś takiego komuś.
A powiedz mi, jak już mówimy tutaj o szukaniu, to w jaki sposób możemy szukać tych naszych granic? Chodzi mi o to, czy tak jakby, tak jak ja powiedziałam, prawda? Że ja myślę, że mam jakieś granice, ale kiedy przychodzi co do czego, okazuje się, że może ich właściwie nie mam.
Mhm.
Myślisz, że w ten sposób jesteśmy na dobrej drodze do poszukiwania właśnie tych naszych granic? Że w momencie, w którym stawiam sobie tę poprzeczkę gdzieś, granicę, znaczy potem ją przekraczam, stawiam ją sobie gdzieś dalej albo dalej, staram się usprawiedliwiać za jakieś popełnione błędy, czy to można nazwać poszukiwaniem tych granic?
Myślę, że oczywiście, że można nazwać to poszukiwaniem granic, ponieważ no tak naprawdę te granice, które przekroczyłaś, okazało się, że nie były takimi prawdziwymi granicami, bo można było je sobie przekroczyć. No i na tym właśnie polega poszukiwanie, czy kiedykolwiek dojdzie się do tego momentu, kiedy, którego już nie będzie można było się przekroczyć, kiedy nie będzie można się przełamać, żeby zrobić coś bardziej niż to, co się wcześniej zrobiło. Ale słuchaj, bo Magdo, czy zabiłabyś człowieka?
Co to za dziwne pytanie. Zakładam, że nie.
No, też mi się tak wydaje. Ale słuchaj, gdyby na przykład, gdybyś to, że zabiła jakiegoś człowieka, uratowało na przykład pięć innych osób.
Wydaje mi się, że nie miałabym odwagi.
A na przykład milion osób, to co wtedy?
Dalej wydaje mi się, że nie miałabym odwagi, nawet jeśli byłyby to bliskie mi osoby, bo nie wiem, czy byłabym po prostu w stanie, wiesz, zadać ten cios, że tak powiem.
Mhm.
Prawdopodobnie zamurowałoby mnie.
Myślisz, że tu tylko o odwagę chodzi, czy to jakieś, nie wiem, granice moralności, które przekazane zostały nam podczas wychowania, czy coś takiego, nie wiem.
Myślę, że tak. Myślę, że granice mają tutaj e, dość istotną rolę. Ponieważ gdyby od dziecka ktoś mi mówił, że zabijanie wcale nie jest złe i że jak ktoś mi zaszkodzi, to spokojnie mogę mu tam wymierzyć sprawiedliwość, to pewnie robiłabym to sama. Ale z racji tego, że jestem wychowana tak, a nie inaczej, to pewnie ktoś zbudował tą granicę mojej moralności.
Mhm.
Ktoś powiedział mi, że to jest złe i, i tak nie wolno. I myślę, że no, ja osobiście nie byłabym w stanie tego zrobić, a, a wręcz powiem inaczej, nie jestem w stanie sobie wyobrazić nawet człowieka, który mógłby to zrobić, a jednak gdzieś to się dzieje.
No. A, czyli jest tak, że różni ludzie mają jakby różne granice i teraz skąd można wiedzieć, która jest właściwa, bo tak naprawdę ten system moralny każdy ma swój własny. No właśnie, czy własny? Czy to nie jest tylko system moralny, który zaprogramowało w nas jakby otoczenie, nasi rodzice i w ogóle wszystko, co nas wychowywało podczas naszego życia? Czy to my sami jakby wyznaczamy sobie te granice, czy albo może inaczej, czy jest choć jedna granica, którą sami wyznaczyliśmy sami sobie? Czy wszystko zostało już przez kogoś wyznaczone w naszym umyśle?
Mi się wydaje, że wszystko chyba zostało już jakoś poukładane w naszych głowach i musimy się do tego dostosować. Bo jakieś reguły, bo zasady, bo wiara, bo państwo, bo prawo, bo, bo, bo coś tam. I, i nawet nieświadomie, ale myślę, że już ktoś w nas zbudował te, te granice. Po prostu. Że, że zawsze, nawet jeśli sami, wydaje nam się, że sami podejmujemy decyzję, to zawsze pojawia się taka, taka myśl, co pomyślą, nie wiem, ludzie, i, czy, czy tak wypada i, i zawsze w takich, znaczy zawsze, najczęściej w takich sytuacjach chcemy się nawet radzić innej osoby i to jest kolejny moment, w którym ona też w jakiś sposób ustawia nam granice, mówiąc na przykład ja bym tego nigdy nie zrobiła. No to jak moja koleżanka by tego nie zrobiła, no to rzeczywiście może to jest taka granica, której nie powinnam przekraczać. A ty jak myślisz?
A ja myślę, że, że mamy takie granice, które sami sobie wyznaczyliśmy. Jednak rozpoznać je, rozpoznać je od tych, które zostały jakby nabyte od innych ludzi, myślę, że to jest raczej niemożliwe. Dlatego nie wiem, czy w ogóle da radę znaleźć taką granicę własną, tak jakby. Ale jeszcze jest taka sprawa, że skoro tych, te granice jakby nabywałem od innych ludzi, tak jak mówiłaś, że koleżanka ci mówi, jak to było, że o, nigdy bym czegoś takiego nie zrobiła i ty się tym sugerujesz. No właśnie, ale skoro każdy człowiek ma jakby własny system oceny dobra i zła, własne granice i się ich e, jakby i się ich uczymy od tych ludzi, to często one mogą być ze sobą jakby w sprzeczności albo nie pokrywać się, znaczy raczej na pewno nie będą się pokrywać, ale mo- może dochodzi właśnie do bardzo skomplikowanych sytuacji, kiedy jesteśmy zaplątani i nie wiemy tak naprawdę, co zrobić.
No tak, bo z jednej strony coś, co robimy i wydawało nam się dobre, w pewnym momencie zostaje przez inną osobę skrytykowane i, i wtedy zaczynamy się zastanawiać, czy to my na pewno dobrze myślimy i, i czy nie robimy tutaj jakichś strasznych głupot. I, i może jednak się posugeruję twoją opinią, chociaż w sumie to było fajnie i, i gdybym sama miała zdecydować, to pewnie bym to zrobiła jeszcze raz, ale, ale jednak, jednak mi mówisz, że to było złe, to chyba jednak może było złe. Tak naprawdę jesteś w konflikcie i nie wiadomo, czy znajdziesz na to tak naprawdę dobrą odpowiedź. W ogóle, czy znajdziesz na to odpowiedź, czy nie staniesz po prostu w punkcie zero.
Spójrz jeszcze, jakie to jest dziwne, bo oprócz takich jakby spraw, kiedy no czasami są dylematy, czy coś jest dobre lub złe, oprócz tego to są takie jakby fundamentalne prawa dobra i zła, które nam się wydają przynajmniej takie bezwzględne, jakby na przykład, nie wiem,